Pytania pozwolę sobie ja zadać do przedstawicieli rządu. Po pierwsze, panie ministrze, czy możemy liczyć na to, że z rządu otrzymamy jako parlamentarzyści raport o skali pomocy udzielonej Ukrainie i Ukraińcom? Taki raport przydałby się, skoro już środki i zasoby z państwa polskiego wyszły. Dobrze, żebyśmy po pierwsze w ramach transparentności w demokracji jako parlamentarzyści wiedzieli, jaka jest skala tej pomocy. Poprzedni rząd wstydził się tego, ile przekazał środków i zasobów państwa polskiego dla państwa sąsiedniego. My byśmy chcieli to po pierwsze wiedzieć, po drugie chcielibyśmy móc posługiwać się tymi informacjami na forum międzynarodowym. W tej chwili nawet prezydent, publikując informacje na swojej stronie, posługiwał się danymi szacunkowymi. Także tu w debacie przede mną posłowie zabierający głos, jak poseł Jaskulski, posługiwali się danymi szacunkowymi. To nie są twarde dane ujawnione przez państwo polskie. Dlatego apeluję o to, żeby rząd takie dane podał do wiadomości publicznej. To jest pierwsze pytanie. Drugie, jaka jest racjonalność za tym, żeby stosować osobny system gospodarowania przywilejami czy wszelkiego rodzaju pomocą społeczną dla cudzoziemców, a zupełnie inny system dla cudzoziemców z paszportami ukraińskimi? Przecież to stwarza na państwie polskim obowiązek posiadania dwóch systemów kontrolnych. Ponadto te przepisy specjalne wobec ludzi z paszportami ukraińskimi, mówię ludzi z paszportami ukraińskimi, bo nie chodzi o narodowość, wbrew pozorom paszportami ukraińskimi posługują się nie tylko Ukraińcy, ale także Rosjanie, Gruzini i wiele innych narodowości. Jaka, jaka racjonalność jest za tym, żebyśmy tworzyli osobny system dla paszportów ukraińskich, osobny dla reszty świata? Oraz co z konsekwencjami dla całego systemu prawnego? Zwracam uwagę, że na przykład przywileje z tej ustawy skutkują dla handlu bronią w Polsce, co wydaje się nie było intencją ustawodawcy i pomoc uchodźcom a handel bronią to dwie różne rzeczy. Natomiast jeżeli wprowadza się ludność obcą z obcymi paszportami w te same prawa, które mają obywatele danego państwa, to rodzi to niezliczoną ilość konsekwencji prawnych, których moim zdaniem rząd PiSu, uchwalając te przepisy przy poparciu pozostałych partii poza Konfederacją, nigdy nie przewidywał. Dlatego wydaje mi się, że racją stanu państwa polskiego jest jak najszybciej przejść do normalnego sposobu wsparcia i prowadzenia polityki wobec cudzoziemców, a nie przedłużania tych nieszczęsnych specustaw, których konsekwencje prawne nigdy nie zostały w tej Izbie ani w pełni przedyskutowane, ani przemyślane, ani zrozumiane. Dziękuję bardzo.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, za waszą i naszą. Takie przekleństwo nasze historyczne, bardziej za waszą niż za naszą. Na waszą pieniądze starczy, na naszą już nie. I myślę sobie, że, proszę państwa, programy pomocowe, które po trzech i pół lata nie przyniosły żadnego skutku, skoro dalej je trzeba prowadzić, są po prostu błędne.
W sytuacji takiej, kiedy zjawiają się na naszym terytorium obcokrajowcy i chcą tutaj na takich samych warunkach pracować, mieszkać jak my, pełna zgoda. Natomiast nie rozumiem, dlaczego my się mamy dokładać do tego, żeby ktoś udawał, że pracuje w Polsce. Otóż każda firma, która tutaj ukraińska powstaje, wyklucza polską firmę, bo to jest, proszę państwa, obieg zamknięty i nie ma co nad tym tematem dyskutować. Jeszcze raz państwu powiadam, wielkim błędem jest budowanie sobie wewnętrznej w Polsce konkurencji, jakkolwiek by nie była podszyta dobrymi intencjami. Pamiętajcie, dobre intencje i dobre chęci to jest piekło wybrukowane.
Dziękuję bardzo, panie pośle.
Szanowny panie marszałku, kwestia przedłużenia socjalu i przywilejów dla Ukraińców. Z pełną świadomością na ostatnim posiedzeniu zagłosowałem za zakończeniem tych świadczeń. I podstawowe pytanie, jakie specjalne uprawnienia mają Polacy na Ukrainie? Nie wiem, wsparcie na nauczanie języka polskiego, polskiej historii, wsparcie na renowację katolickich kościołów? Nic nie mają takiego. Dziś współutrzymujemy drugi naród, który z perspektywy czasu nie okazał nam żadnej wdzięczności za ogrom okazanej pomocy, nie tylko państwowej, również indywidualnej, bo nawet polscy nacjonaliści na początku tego konfliktu otworzyli swoje domy na uciekające z Ukrainy matki, dzieci, starców. Jako Polacy chcieliśmy nieść pomoc uchodźcom uciekającym przed rosyjskimi, putinowskimi barbarzyńcami, bandytami, narodem bandytów. Pomoc nieśliśmy pomimo bolącej nas historii do dzisiaj nierozliczonych ukraińskich zbrodni na Polakach, ich sąsiadach. Co w zamian? Ataki na Polskę na forum międzynarodowym przez pana Żeleńskiego za próby obrony polskiego rolnictwa, ataki na rząd Prawa i Sprawiedliwości, brak zgód na nowe ekshumacje i dwa tygodnie temu, opisuje to Radio Maryja, trzydziesta pierwsza Oddzielna Brygada Zmechanizowana Sił Zbrojnych Ukrainy otrzymała honorowe imię generała chorążego U P A Leonida Stupnyckiego, byłego szefa ukraińskiej policji pomocniczej kolabor- kolaborującej z trzecią Rzeszą. W Polsce Polak powinien być zawsze gospodarzem, zawsze na pierwszym miejscu.
Dziękuję bardzo, panie pośle.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo, panie pośle. Proszę pana posła Andrzeja Zapałowskiego, który przedstawi stanowisko Konfederacji. Proszę bardzo, panie pośle.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo. Powtórzę pewno, pewne zdanie, które wypowiedziałem w pierwszym czytaniu. Tymczasowa ochrona ma zapewnić pomoc osobom nie będącym w stanie powrócić do swojego kraju, miejsca zamieszkania. Polska tylko w dwa tysiące dwudziestym piątym roku zapłaci z Funduszu Pomocy prawie dziesięć miliardów. Do września to jest osiem miliardów dwieście czterdzieści jeden milionów. Ale podstawowe pytanie, które musimy sobie tutaj postawić, czy Ukraińcy w Polsce i w Europie nie są w stanie powrócić do swojego kraju?
Zobaczymy to na podstawie danych Straży Granicznej. Analizując dwudziesty trzeci i dwudziesty czwarty rok, bo są bardzo podobne, szanowni państwo, osiemnaście milionów Ukraińców przekroczyło granicę polsko-ukraińską rocznie, w tam i z powrotem. Dalej, szanowni państwo, zobaczyłem, jak to jest w Rumunii. Więc w Rumunii siedem milionów osiemset przekroczeń granicy w obie strony, czyli w jedną i w drugą po prawie cztery miliony. Dodatkowo Rumuni podają, że z tych, którzy przekraczali, milion sześćset to były osoby nieletnie. A mamy jeszcze granicę z Węgrami, mamy granicę ze Słowacją. Według danych, danych Eurostatu na terenie państw Unii mieszka około cztery i pół miliona Ukraińców. Można szacować, że około sześć w całej Europie. Biorąc statystycznie to i wykluczając ponad milion mężczyzn Uk- Ukraińców, którzy nie mogą przekroczyć granicy, bo by zostali powołani do wojska, statystycznie, proszę państwa, każdy uciekinier z Ukrainy rocznie sześć razy przekracza granicę między Unią Europejską a Ukrainą. Czyli pytanie, czy nie ma szansy powrotu do swojego kraju? Szanowni państwo, mówmy wprost, nie wiem, na wakacje tam jeżdżą? I tutaj nie wolno robić ze społeczeństwa idiotów, bo społeczeństwo polskie za to płaci. Gdyby nie mogli powrócić na Ukrainę, to by była zupełnie inna historia. Statystycznie sześć razy każdy przekracza, y, kobieta z dzieckiem granicę z Ukrainą. Proszę sobie to sprawdzić. Tylko w Medyce, tam gdzie mieszkam, dziennie przekracza trzydzieści jeden tysięcy osób, z tego dziewięćdziesiąt procent, proszę państwa, to Ukraińcy. Mamy taki proceder, że we Lwowie zostawili mieszkania, którym wynajęli ludności ze wschodu Ukrainy, a przyjechali tu i dostali. I robią na tym biznes. Proszę państwa, dlatego składam poprawkę, która mówi, że pomoc powinni otrzymywać tylko Ukraińcy, którzy są ze wschodniej Ukrainy. Takie zasady wprowadziły Węgry i Norwegia. Norwegia wprost wskazała czternaście obwodów Ukrainy, których pomoc nie będzie dotyczyć. Co się stało? Natychmiast spadła o czterdzieści pięć procent liczba obywateli Ukrainy, którzy starają się w Norwegii o pomoc jako uciekinierzy.
Kolejna sprawa króciutko. Nauczanie ukraińskich dzieci. Szanowni Państwo, jeżeli założymy, że ze wschodniej Ukrainy uciekły matki z dziećmi, to uciekły z części rosyjskojęzycznej, czyli większość dzieci ukraińskich w Polsce mówi w domu po rosyjsku. A my teraz mamy jako państwo finansować to, do czego jest zobowiązane państwo ukraińskie, czyli nauczać ich po ukraińsku i jeszcze płacić za nauczanie polskich dzieci po ukraińsku. Proszę Państwa, a jednocześnie w ogóle nie dyskutujemy o polskim szkolnictwie na Ukrainie, gdzie mamy pięć szkół, w tym jedną Ukraińcy chcą we Lwowie, proszę Państwa, zlikwidować. Fundusz Pomocy Ukrai- Ukraińcom, proszę Państwa, na dwa tysiące dwudziesty szósty rok ma wyciągnąć te pieniądze z funduszu na rzecz, proszę Państwa, kształcenia, żeby nie było tych pieniędzy widać. A jakie to są pieniądze? trzy i sześć dziesiątych miliarda na kształcenie dzieci ukraińskich w, w polskich szkołach. My oczywiście, te dzieci mają prawo chodzić do polskich szkół, ale w naszym systemie i w, na, w naszym programie. Jeżeli państwo ukraińskie chce je edukować, jest y, online. I kończąc, proszę Państwa, rzeź polskich firm. Tylko w pierwszym półroczu zniknęło sto tysięcy firm, a sto osiemdziesiąt tysięcy zawiesiło działalność. Proszę Państwa, i z czym mamy do czynienia? My współfinansujemy polskie firmy, y, ukraińskie firmy, które są konkurencją dla polskich firm. Czy to jest, szanowni państwo, normalne? Ja już nie mówię o opiece zdrowotnej, o także, proszę państwa, o bezpłatnych lekach, gdzie polskie dzieci stoją i rodzice pod marketami zbierają pieniądze, bo nie ma tych pieniędzy. Panie marszałku, wnoszę o skierowanie tych poprawek do komisji.
Dziękuję bardzo, panie pośle. Czy pan poseł skończył?
Tak, panie marszałku.
Dziękuję bardzo. I przypomnę, że hasło po pierwsze Polska, po pierwsze Polacy to hasło, które zostało zaproponowane na Kongresie Ruchu Narodowego parę lat temu. Dziękuję bardzo i teraz zapraszam. Bardzo się cieszę, że również inni politycy sięgają po nasze hasła. I zapraszam teraz pana posła Włodzimierza Skalika, koło Konfederacja Korony Polskiej. Proszę bardzo.
Szanowny Panie Marszałku, Panie Ministrze, Wysoka Izbo! Jeśli życzycie dobrze Ukraińcom, to rozpocznijmy stanowcze działania na rzecz przerwania tego krwawego konfliktu. Zwykli Ukraińcy nie chcą tej wojny. Miliony ukraińskich mężczyzn wyjechało z Ukrainy, by tylko nie trafić do tej maszynki do mielenia mięsa. Setki tysięcy widzimy ich na polskich w pol- na ulicach polskich miast. Kto zatem chce tej wojny? Lista podżegaczy i beneficjentów jest długa. Przemysł zbrojeniowy, banki, dystrybutorzy pomocy, funduszy starszych i mądrzejszych, BlackRock, Vanguard, State Street. Szacuje się, że nawet czterdzieści procent dostarczanej Ukrainie pomocy staje się przedmiotem przestępczego zaboru. Oto przykłady patologii korupcji. W październiku dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w Chmielnickim zatrzymana została Tetiana Krupa, szefowa Regionalnego Centrum Ekspertyz Medyczno-Społecznych. W jej mieszkaniu znaleziono prawie sześć milionów dolarów w gotówce. Tetiana Krupa wydawała fałszywe zaświadczenia o niepełnosprawności mężczyznom, którzy chcieli uniknąć mobilizacji. W jej biurze śledczy znaleźli sto tysięcy dolarów, sfałszowane dokumenty medyczne oraz listy uchylających się od poboru z fikcyjnymi diagnozami. Inne przykłady. Jeden z księży uruchomił z własnej inicjatywy punkt dystrybucji pomocy. Lokalne władze postanowiły go zamknąć, bo nie dał łapówki. Na Ukrainie wykryto korupcję na dużą skalę, donoszą media, przy zakupie dronów i sprzętu elektronicznego. Odrębnym rozdziałem jest ogromny przemyt ludzi organizowany przez ukraińskie szajki na ukraińskiej granicy. A to wszystko tylko czubek korupcyjnej góry lodowej. Nie miejmy złudzeń, ujawniana jest zaledwie drobna część wszechogarniającej społeczeństwo ukraińskie patologii. Za te pomocowe polskie pieniądze kupowany jest Ursus, Nordis, ekspanduje Ukrainoczka. Ta antypolska polityka wykańcza i pogrąża polski budżet, polską gospodarkę. Polska zanotowała, uwaga, z roku na rok spadek aż o jedenaście pozycji, zajmując pięćdziesiąte drugie miejsce spośród sześćdziesięciu czterech analizowanych krajów przez szwajcarską szkołę biznesu I M D. Aż o jedenaście miejsc i zajmujemy szare, na szarym końcu miejsce. Ta polityka sprawia, że obecne młode pokolenie Polaków jest pierwszym po drugiej wojnie światowej, które poziom życia będzie miało gorszy niż ich rodzice. To jest zasługa tej polityki. Jakim prawem obciążacie najmłodszych i jeszcze nienarodzone pokolenia Polaków, które będą ponosiły koszta tej polityki? Bo przecież ta pomoc to jest wszystko na kredyt. Wzywamy do opamiętania się. Koło Poselskie Konfederacji Korony Polskiej daje Wysokiej Izbie jeszcze raz szansę i składa wniosek o odrzucenie projektu ustawy w całości.
Dziękuję bardzo, panie pośle. Poseł Krzysztof Mulawa, czy pan poseł jest gotów? Proszę bardzo.
Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo! Podczas ostatniego posiedzenia Sejmu pani Jachira wypowiedziała takie słowa, które są absolutnie w sprzeczności z polskim interesem. Ja nawet tych słów nie będę przypominał. To jest wstyd dla polskiej parlamentarzystki, żeby w, w polskim parlamencie, na ulicy Wiejskiej wypowiadała takie słowa. A my, szanowni państwo, koleżanki i koledzy posłowie, opanujmy się, opanujmy się. Pomoc należy się w pierwszym, w pierwszym rzędzie Polakom. Uchodźcom trzeba pomagać, ale wszystko musi odbywać się z głową. Miliardy złotych przeznaczane w pomocy socjalnej na obywateli innego kraju to jest coś, co stoi w sprzeczności z naszym polskim interesem narodowym.
Dziękuję bardzo, panie pośle. Poseł Witold Tumanowicz, Konfederacja.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo! Dużo tutaj padło informacji, dużo oskarżeń o to, że niby tutaj państwo walczą z nienawiścią, z rasizmem, a tak naprawdę maskujecie po prostu swoje frajerstwo, ponieważ przedłużanie umowy, umowy, przedłużanie pomocy Ukrainie, Ukraińcom tutaj, który, którzy w sumie przecież przemieszczają naszą granicę w tą, we w tą. Jacy to są uchodźcy? Jacy są uchodźcy, którzy potrafią przejeżdżać granicę swojego państwa kilkukrotnie od czasu początku konfliktu zbrojnego? No, jeśli nie czują się tak zagrożeni, to dlaczego my mamy im pomagać? Dlaczego oni mają mieć tutaj jakiekolwiek przywileje? Zakończmy naprawdę to, nie przedłużajmy te, w końcu tej pomocy. Nie uchwalajmy tej ustawy. To już jest naprawdę koniec tego, żeby, żeby tutaj w tym zakresie pomagać. Opanujcie się, to jest zdrowy rozsądek, tylko i wyłącznie.
Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo! Tej, przedłużeniu tej ustawy o pomocy Ukrainie towarzyszy kilka kontrowersji. Jedną z takich kontrowersji jest to, że ona powoduje takie dwa problemy, jeżeli chodzi o dostęp do opieki zdrowotnej. Pierwszy to jest taki, że osoby z Ukrainy mają dostęp bezpłatny do naszej opieki medycznej tylko i wyłącznie wtedy, czy w zasadzie tylko wtedy, kiedy mają status U K R. Polak musi pracować, czy mieć tytuł do ubezpieczenia, bądź być zarejestrowany w urzędzie pracy. Więc jest to trochę nierówne traktowanie obywateli polskich i ukraińskich. I druga sprawa to jest turystyka medyczna, czyli jest podejrzenie, że wielu obywateli z Ukrainy przyjeżdża tutaj tylko wyłącznie po to, żeby się leczyć lub mieć, lub mieć dostęp do leków refundowanych. I dziwi mnie trochę to, że ja się zgadzam z państwem, że większość Ukraińców tutaj pracuje. Dlaczego państwo nie poparliście i nie, dalej nie chcecie poprzeć poprawki Konfederacji, żeby znieść ten zapis, żeby Ukraińcy mieli dostęp bezpłatny, nawet jeżeli nie pracują do opieki zdrowotnej? Skoro w większości pracują, to zlikwidujmy tę poprawkę i Konfederacja wtedy być może też poprze tę ustawę. I pytanie, panie ministrze, czy dysponujemy danymi, jak duża część obywateli Ukrainy przybywa tutaj tylko i wyłącznie po to, żeby się leczyć, nie mając żadnego tytułu do ubezpieczenia? Bo profesor Zapałowski tutaj powiedział, że średnio kobieta z dziećmi pięciokrotnie przekracza granicę między Polską a Ukrainą. Bardzo dziękuję.